Objawem stanu gospodarki jest rynek pracy również, prawda? I przypominam sobie lekturę pewnego kronikarza dziewiętnastowiecznego Łodzi, który opisuje, jak to kiedyś o godzinie piątej rano gdzieś od Bałut narastał taki huk drewnianych sabotów pracowników, robotników idących do pracy. I takim odpowiednikiem tego huku drewnianych sabotów w tej chwili jest dworzec Widzew, w którym ci nasi współcześni robotnicy w pociągach jadą do Warszawy, żeby tam wytwarzać to, co kiedyś tu było robione dla, dla miasta, dla miasta Łodzi. Ja mam takie, takie pytanie, taki już na koniec, takie pytanie i, i taką refleksję. Wszyscy te kilkadziesiąt lat temu, minęło już ponad dwadzieścia lat wolnego rynku w Polsce, wszystkie miasta startowały z tego samego punktu, prawda? Łódź nie miała najgorszego punktu startu. Można powiedzieć, że Łódź z pracownikami przemysłu włókienniczego nawet w pewnym momencie, w tamtych czasach była pewnym oczkiem w głowie ówczesnej władzy, prawda? W tej chwili, kiedy próbujemy sytuować Łódź na mapie miast, które dokonały pewnej przebudowy, to okazuje się, że jesteśmy już daleko, daleko za tymi dużymi miastami, a nawet twierdzę, bardziej atrakcyjne z punktu widzenia takiego wizualnego są takie miasta jak Kielce, Białystok i wiele innych mniejszych miast. Myślę, że nawet Ełk byłby w stanie konkurować wyglądem i dbałością o tę substancję mieszkaniową z Łodzią. To, co się dzieje na obszarze rynku nieruchomości, niestety, ale woła o pomstę do nieba, bo tak naprawdę mamy do czynienia z jakimiś tam programami, z jakimiś pomysłami, natomiast nie ma ciągłości w prowadzeniu tego rynku nieruchomości. Chociażby w tej kadencji, jeśli chodzi o pomysły na rynek nieruchomości, widzimy, że te pomysły są od ściany do ściany. Z jednej strony mamy pomysł wyrzucania ludzi do kontenerów, z drugiej strony deklarację kolejnego urzędnika, który powiada, od dzisiaj my nie będziemy nikogo wyrzucać. I teraz pytanie jest takie, jaka jest ostateczna Koncepcja władz miasta, jeśli chodzi o rynek nieruchomości, o kamienice, o, o te dobra, które są, o których mówiłeś, rodowe, które są w gestii, w gestii tego miasta.
Parę danych. Mówimy tutaj o rynku nieruchomości, o zaniechaniach, o, o takim miotaniu się od ściany do ściany, zmiany wektorów, preferencji, deklaracji. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Rada Miejska przyjęła prawidłowy kierunek działań, czyli poszła na komercjalizację usług zarządzania całym zasobem, który był w gestii miasta. Mam tu na myśli zarówno i lokale komunalne, ale również i te lokale, czy też te nieruchomości, które były nieruchomościami własnością zarówno podmiotów prawnych, czyli gminy, i własnością osób fizycznych, czyli osób, które wykupiły od gminy te lokale. Mam tu na myśli generalnie obszar, segment wspólnot mieszkaniowych. Miasto poszło w kierunku bardzo takim rynkowym. Komercjalizacja, czyli urynkowienie, prywatyzacja usług zarządzania. Przypomnę, rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy. W tym samym roku dokonała się zmiana władzy rządzącej. Nowa większość zatrzymała ten proces w sposób sztuczny i dziwnie niezrozumiały, zwłaszcza w sytuacji, gdy widać to najlepiej poprzez zwykłą ilustrację, obrazowanie, mapowanie, pokazywanie, jak to jest w rzeczywistości. Zarówno nieruchomości spółdzielcze, nieruchomości wspólnotowe, tam gdzie już działają prywatni zarządcy, gdzie właściciele nieruchomości, lokali wykupionych wiedzą najlepiej, że inwestowanie w ograniczonym zakresie polepsza zarówno i techniczną jakość, ekonomiczną i estetyczną. Czyli widać wyraźnie, że te obszary, te nieruchomości wyglądają znacznie lepiej niż te, które do tej pory pozostają w omnipotencji, w gestii władzy samorządowej, czyli tam, gdzie gmina nadal jest właścicielem, a oprócz tego w sposób nieuprawniony, niezgodny z przepisami ustawy o gospodarce nieruchomościami i ustawy o własności, nadal uzurpuje sobie uprawnienia zarządcze. Czuje się przedsiębiorcą i czuje się generalnie no, najlepszym z możliwych operatorem e, tychże usług w imię obrony pewnego stanu posiadania, czyli zatrudnienia w, w jednostkach organizacyjnych, czyli w jednostkach budżetowych, dawniej w zakładach budżetowych. To jest pierwsza okoliczność, czyli zatrzymano prawidłowy kierunek działań, prywatyzację usług zarządzania. Druga okoliczność, rok dwa tysiące pierwszy, uchwalenie nowej ustawy o ochronie praw lokatorów. Ustawa ta w artykule czwartym bardzo precyzyjnie narzucała w sensie obligatoryjnym na każdą jednostkę samorządu gminnego, czyli na tę jednostkę samorządu, który posiadał własne zasoby nieruchomościowe, Obowiązek uchwalenia wieloletniego programu gospodarowania zasobem w sensie strategicznym na pięć lat w układzie syntetycznym, czyli w podziale na zadania typu inwestowanie w nieruchomości, czyli politykę remontową, politykę modernizacyjną, wywoływanie nowych inwestycji mieszkaniowych, a także i zamiana lokali, tworzenie zasobu socjalnego, finansowanie zasobu socjalnego, czyli budowanie bądź modernizowanie, przetwarzanie z istniejących obiektów jakichś poprzemysłowych, biurowych, przy wsparciu do pięćdziesięciu procent kosztów z budżetu centralnego. Osiem zadań w rozbiciu na poszczególne elementy, sekcje, łącznie z planami finansowymi, tworzenie perspektyw wieloletnich. Od roku dwa tysiące pierwszego, znów wracamy do naszego miasta, czyli miasta Łodzi, tej uchwały, tego wieloletniego programu nie było, aż po rok dwa tysiące dwunasty. Obecna uchwała jeszcze nie odpowiada temu, co ustawa w jakimś sensie plasuje, wykazuje czy też ogarnia. Druga rzecz, w tejże ustawie o ochronie praw lokatorów jest zawarta druga, ale już fakultatywna przesłanka, że w ramach tego programu operacyjnego, tego programu strategicznego, miasta mogły również uchwalać pewnego rodzaju politykę mieszkaniową, strategię, ale w sensie już takim intencyjnym może, intencjonalnym, pewnego rodzaju, jako pewnego rodzaju taki manifest, misja do funkcjonowania. I trzecia okoliczność, rok dwa tysiące siódmy, Komitet Regionów Unii Europejskiej bardzo wyraźnie nawiązał do szczytu, do szczytu nicejskiego, na którym to szczycie nicejskim Unii Europejskiej dostaliśmy gigantyczne pieniądze z Unii Europejskiej, przypomnę osiemdziesiąt miliardów euro o Polsce.
Mówimy o Polsce.
Polska dostała taką kwotę, co nasz premier Marcinkiewicz wyrażał po trzykroć, zakrzykiwał tak, tak po angielsku. I w tym programie, w tym, tej puli, tej perspektywie finansowej dostaliśmy możliwość wykorzystania z tych osiemdziesięciu miliardów trzech procent puli środków na programy rewitalizacyjne. Nie wykorzystaliśmy tej szansy, mimo że w tymże Komitecie Regionów zasiadali nasi przedstawiciele z Urzędu Marszałkowskiego, prezydent miasta Łodzi. Odpuszczono ten program zupełnie. Trzecia, kolejna rzecz, okoliczność właściwie, to była taka, że Unia Europejska uruchomiła inicjatywy finansowe, czyli sposoby, żeby ten program modernizacyjny odnowy substancji bazy nieruchomościowej móc jakoś finansować. Uruchomiła Unia Europejska inicjatywy, czyli pewnego rodzaju programy mikropożyczek, zarówno dla miast, jak i dla przedsiębiorców, którzy wraz z gminą, wraz z samorządami mogłyby w ramach partnerstwa publiczno- czy prywatnego realizować określone projekty inwestycyjne, uzyskujące nisko oprocentowane kredyty do dwóch procent w skali roku, no to trudno o lepszy. I też w tej sprawie yy, tego typu inicjatywy nie zostały w sposób należyty podjęte, wykorzystane, rozpropagowane. Dzisiaj, na obecną chwilę, miasto chce problemu pozbyć się w sposób jednorazowy, mianowicie sprzedaż tego, co jest, czyli tego, tej masy, już nawet nie upadłościowej, ale takiej będącej w stanie agonalnym, sprzedać po jak najmniejszej cenie, żeby ten problem przerzucić na nabywców. Zakończę pewnego rodzaju kwintesencją, że tego typu refleksja, która na przykład w Krakowie miała bardzo taki czytelny swój wymiar, jest taka, że po mieszkania te komunalne z bonifikatą dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent sięgają ludzie, którzy nie są najemcami, którzy nie mają tytułów prawnych do tych lokali, ale chcą w jakimś sensie wolne swoje środki uruchomić celem nabycia tego mieszkania. Nawet jak tam mieszka ktoś inny, no stać się dla niego pewnego rodzaju takim kamienicznikiem czy właścicielem i wynajmować ten lokal już osobie fizycznej, która tam mieszka, czy rodzinie. I proszę mi uwierzyć, Zbyszku, że Rada Miasta uchwaliła program, że tylko oczywiście najemcy, tylko ci, którzy nie posiadają tytułu prawnego do innego lokalu i ci, ci którzy dla tych ten, ten program i ta bonifikata obowiązywała. Tymczasem tamtejszy wojewódzki sąd administracyjny uznał, orzekł, że również i właściciele willi, przedsiębiorcy i ludzie, którzy nie są bezpośrednio związani z danym lokalem, nie mają tytułu prawnego, nie mają umowy najmu, też mogą takie lokale z bonifikatą kupować. To oznacza, że program, który był skierowany do faktycznie zamieszkujących, może nagle gdzieś tam w pewnym momencie utracić swoją pierwotną intencję i gdzieś w jakimś sensie stać się kolejnym polem do, nazwę to wprost, może i brutalnie, spekulowania mieszkaniami.
Puenta. Musimy do, y, kończyć. Czy y, może być taką puentą takie sformułowanie, że są miasta, w których jednak sprawy dzieją się dobrze, prawda? Są miasta, które nie są zadłużone, są miasta, które tę przyszłość potrafią budować. Są miasta, w którym, w których mieszkańcom żyje się fajnie, przyjemnie i z, i z tych miast mogą być bardzo dumni.
Wobec tego, dlaczego pojawiają się te miasta, w których jest gorzej, w których pojawia się ogromne zadłużenie i w czym, z czego wynika ta różnica? Jednym słowem, gdybyś mógł powiedzieć.
Z poczucia bycia plebejuszem.
Jednym słowem.
Jednym słowem tak, te miasta, które wykazywały się dużą roztropnością wcześniej, nie zadłużały się zbytnio w sposób
Czy mówimy o zarządzaniu?
o zarządzaniu, o zarządzaniu, inwestowaniem.
Czyli to jest kwestia, czekamy na dobre zarządzanie, czyli kwestią,
Tak, na dobrych zarządców, dobrego, nie, że kredyt, pieniądze zewnętrzne, czyli rodzaj tej dźwigni finansowej jest lekarstwem na zastój, ale rozsądne kojarzenie, czyli wcześniejsza analiza opłacalności wszelkich działań jest najlepszym rozwiązaniem.
czyli, czyli tak jak nieruchomość o tyle wygląda dobrze, o ile dobrze się nią zarządza, to tak samo i miasto. O tyle wygląda to miasto dobrze, o ile się nim zarządza. I na koniec jedno sformułowanie, którym bym chciał kończyć wszelkie nasze spotkania i dyskusje, zacytować Clint'a Eastwooda, który powiedział coś takiego. Jeżeli chcesz zobaczyć zmiany na lepsze, czasami należy wziąć sprawy w swoje ręce. I tym zakończyłbym to nasze spotkanie.
Dziękuję bardzo.